Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i dzisiaj mamy miksik zdrapkowy ze zdrapkami po 10 zł. Wybraliśmy sobie dzisiaj Sherry 777, wow zdrapkę, dzikiego kesza i grubego kesza.
Tak jest. To co?
No, próbować będziemy.
Sprawdzamy, czy coś tu będzie.
Tak, to możesz swoje wziąć, bo to dzisiaj miałem zacząć, to niech tak będzie.
A ty chcesz pierwszy, tak? No dobrze.
I tak, przybliżymy sobie ładnie. Zdrapeczka jest z numerem 17. I cóż, co ja tutaj odnajdę?
No, wygrane mam nadzieję.
No też mam taką nadzieję. A mamy tak 55, 39, 54, 13 i 41. Będą tutaj niżej czy nie? Mamy tak 23, 58, 22, 31 i 36. Pierwszy rządek nic nam nie dał. 49, 25, 34, 59 i 24. No, na razie ciągle nic. 33, 21, 56,
Uj, jak bliziutko.
15 i 17. Zapowiada się pustaczek.
Cicho.
Niestety. 53, no chyba że się pomyliłem i coś tu jeszcze wpadnie. 52, 48, 43 i na sam koniec 32. No tu niestety nie ma.
Jeszcze nie. A tam nie było bonusa? Nie.
Nie.
Teraz ja mam dziki cash.
No, znajdź tego tygrysa.
Z numerkiem 5. No, tygrysek by był fajny. Będziemy przesuwać. Będziemy przesuwać. Dobra. I sprawdzamy. I mamy tak, cytrynkę, arbuza, liść, balsam, ananas, kwiatek, bananki, motylek, worek. A worek, tak ja szukam, worek jest wygrana.
No, to już coś będzie.
Wow, no to super.
Odcinek na pusto nie przejdzie.
No, plecak, ale super. Dycha jest, to jest dobrze. Teraz tu mamy, co to jest? Awokado, wisienki, winogronki, żółw, palma, Zegarek. Gwiazda. Gwiazda i słońce. No. Biedronka i piłka, ale mamy worek, który daje pewnie zwrocik. Tak jest, ale świetnie.
No tak.
No ja się cieszę. Mamy coś, Mario, nie przejmuj się.
Na początek coś jest.
No, a, jest D, D, także super. Jest jakaś wygrana.
No mi zostało jeszcze Sherry 777 z numerem 10. I będę próbował tutaj odnaleźć jakieś siódemeczki. Inne mnie właściwie nie interesują.
Ja nie lubię tej zdrapki.
No ale czasami trzeba jej dać szansę.
Jakoś. No tak.
Truskawka, banan, dzwon. W drugiej grze cytryna, pomarańcza i truskawka. Na razie nic nie ma. Siódemek żadnych nie widać. Banknot, worek i diament. Do tego koniczyna, bank i walizka. Bank, monety, złoto. Podkowa, banknoty i safe. I lewą stronę kończymy arbuz, serce i banany. Czyli na razie nic nie mamy. Po drugiej stronie jest pierścień, ananas, winogronko. Tutaj są inne niż siódemka. Tu również nic siódemki nie przypomina. W kolejnej grze jabłuszko, korona, dzwon.
No dajcie jedną. <laughs> No.
Dajcie chociaż jedną. Pierścień, diament i cytryna. Teraz mamy jeszcze worek arbuza i winogrono. I na koniec złoto, sejf i pomarańcze. Czyli tu.
Oj. No ona taka uparta jest ta zdrapa.
No mi się nie udało.
Kiedyś była, pamiętasz też ona?
Mhm.
I ona tak jakoś fajnie dawała. Tym razem taka jest sobie. Także też jej tak rzadko nie drapiemy. Teraz gruby cash, kochani. Ja mam z numerkiem 16.
Tu też szukasz worka?
Szukamy znowu worka i portfela.
No.
No dobra.
Zaraz zobaczymy, tylko chyba tu trzeba będzie...
Postaramy się, postaramy się. Gdzie ten drugi mój drapak?
No gdzie go schowałaś?
Właśnie. Tu mam, aha, ale kto wie, czy ten by dobrze. No dobra. No to co, szukamy tych liczb. A mam tak, 25, 36, 8, 14 i 2. Dobra. Wow, to co to by dało? Jaciek blisko. <laughs> 35, a to 36. No pięknie by było. Jedynka obok. Trochę wyżej, bo tu nawet 24 kolejny, zobacz. 9 kolejny. <laughs> Oj, a co to się dzieje? <laughs> 28.
Trójka. Co ja na te kwoty wpadam?
O.
Worek jest, ja się nie mogę.
No to dzisiaj masz szczęście na te worki.
Jest! Mamy to. Czwóreczka. Dobrze, tu się nie odkryło <laughs> właśnie.
No.
38. 12. Teraz chyba tu tutaj nie jakoś jest.
Tak.
27. Nie ma. 40 nie. 16. Numer zdrapki, dlatego szczęśliwa, że dała. 21. 37. Patrz, ile tych obłoków. Ja. I ostatni rządek. 33. 26. 32. 11 i 15. A co mamy pod workiem? Dyszka.
No ale fajnie.
Ale jest, także ja się bardzo cieszę, że nam tutaj się udało. Gdzie to kontrolne?
Tutaj chyba gdzieś tuż pod...
Cholercia jasna, tu jest A i co tu jeszcze?
O, jest. No to powinno to w tym rzędzie gdzieś być.
Tak, tutaj.
Mhm. No mówię ci, że tu w tym rzędzie.
Tu w tym? Przecież tutaj mamy ten kodzik.
No, no to troszkę wyżej.
<laughs> Ach, tu! <laughs> Dobra, jest AAA, no. No dobrze, kochani, na 40 zł wygrał gruby cash, 10 zł, dziki cash, o, ja miałam i gruby i dziki cash, no proszę.
Mamy połowę. No.
I tu też również 10 zł. Przegrały dwie.
Czyli wow, zdrapka i sherry niestety okazały się puste. No ale dobra, połowę mamy.
No. Jest połowa wkładu, cieszymy się bardzo.
Coś tam wpadło. No, będziemy próbować mnożyć.
Tak jest, będzie na pewno <laughs> kolejny odcinek <laughs> z tego. Także kochani, pozdrawiamy Was serdecznie, cieplutko. No i do zobaczenia na naszych kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia wkrótce.
Buziaczki, trzymajcie się, papa.
Pa.